Ho, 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 widzowie. Krasnal Wojtek wita w kolejnym odcinku. To będzie dosyć duży odcinek, ale i tak nie damy prawdopodobnie rady przegrzebać się przez całą paczkę od stajni Mustanga. Ale zaczniemy, zaczniemy od samochodów służb mundurowych albo jakichś w ogóle służb. No tutaj dorzucę po prostu taksówkę i potem, jeżeli czas nam pozwoli, przejdziemy do samochodów niepolskich z tej kolekcji Welly. Polskie samochody zostawimy sobie prawdopodobnie na kolejną część. Zobaczymy jeszcze, jak to nam z czasem wyjdzie. Z innych ogłoszeń parafialnych, no to oczywiście zapraszam na Discord. Niedługo będzie bardzo fajny konkurs halloweenowy. Będzie można wygrać sporo fajnych nagród. Będą, to nie ja organizuję, to organizuje cały zarząd Discorda i nasze community discordowe filmowe. Nagrody już są ustalane, spływają. Będzie fajnie, będzie można wygrać naprawdę ciekawe rzeczy. Mój konkurs już został zakończony. Nagrody poza jedną już są w drodze lub powinny być w drodze. Część już została odebrana. Już i komentarze tutaj były na YouTubie pod jednym z filmików. Wyrzucane były zdjęcia na Discordzie, na mailach mi się na nowi właściciele samochodzików odzywali. Kolejne konkursy po tym, jak się skończy na, na Discordzie, na pewno coś ciekawego dalej będzie. A my przystępujemy do oglądania. Mamy dwie Warszawy dwieście dwadzieścia cztery, obie w barwach Milicji Obywatelskiej. Sobie je wyjmiemy po kolei. No nie będę tutaj się, tak jak zazwyczaj, o jakie są światła i tak dalej. Z, z grubsza sobie to przelecimy, bo to są Welly, jest ich bardzo dużo, więc za dużo czasu nie będzie na yy, oglądanie. Ja może odkręcę w ogóle, bo te welliszony są poprzykręcane. Yy, chciałem powiedzieć, że mam już yy, na te samochodziki od Pawulona z Przemasem i od stajni Mustanga mam już yy, półeczkę.
W ogóle yy, to dziś jest ten pierwszy dzień pracy po wolnym. Yy, wolne to nie było wcale wolne, to ja teraz w pracy bardziej odpoczywam, bo mnóstwo zakupów trzeba było robić. No i wielkie przemeblowanie robiłem, przenosiny w szopkach i tak dalej. Popatrzmy na ten samochodzik. No generalnie yy, jest to nawet fajny samochodzik. Mamy podpisane, kto to robił, Warszawa dwieście dwadzieścia cztery, Made in China, skręcane, więc jak ktoś by się chciał w tuning bawić, to proszę bardzo, zobaczcie też gumowe opony. Felgi są nawet dobrze zrobione. Powiem Wam, że koła zazwyczaj w tych modelach od Wellis są yy, najlepszym, jednym z najlepszych elementów. Światła, światła nie wyglądają źle. Tutaj te trzpienie, które wchodzą, to nawet wyglądają w miarę jak żarówki. Kierunkowskazy mamy namalowane, grill, yy, zderzak. Mamy też <laughs> logo, powiedzmy, że to jest logo. No coś tam to nawet przypomina. Yy, jakość pomalowania, no to po tych paskach yy, szału nie zrobi. Wycieraczki to jest blobik odlewowy, ale są lusterka. Lusterko w środku, lusterka boczne, no oczywiście nie będą pomalowane. Spasowanie, no to jest jak na Welly, akurat w tym jest to całkiem nieźle, ale yy, nie powiedziałbym, że bardzo dobrze. Mamy koguta, mamy kanapę z przodu yy, i to jest takie, jak ja pamiętam Warszawy, nie pojedyncze siedzenia, tylko kanapa. Jest to bardzo wygodna. Yy, trochę mi się nie zgadza tutaj, jak ona bardzo do tyłu jest, ale to, że mi się tam nie zgadza, to kto by się tym przejmował. Otworzymy może drzwi, jak to się da, żeby nie uszkodzić za bardzo. Dało się. Zajrzymy do środka. Powiem Wam, że całkiem poprawnie to jest zrobione. Kierownica nie jest źle, dźwignia zmiany biegów. No nie, nie mamy się spo-, co spodziewać, że będą tutaj na przykład yy, takie fajerwerki jak yy, zegary zrobione, ale zobaczcie, że to wcale nie jest źle. Yy, Z tego co ja pamiętam, to być może ta koło mnie, która była, chyba miała dźwignię zmiany biegów przy kierownicy, ale to może już mi się zlewać w pamięci. Tylną kanapę też mamy. Mamy, zobaczcie, że całkiem nieźle zrobione klamki z zamkami. No tutaj nie ma się o co czepiać. Tył, tył też jest w miarę nieźle zrobiony. Mamy światła, tablica rejestracyjna z napisem Warszawa, chromowane zderzaki. O i tutaj zobaczcie, nawet dwieście dwadzieścia cztery mamy i od kluczyka. Lecimy szybko do niebieskiej. Tutaj wielkiej różnicy nie będzie poza kolorem, przynajmniej tak mi się wydaje. Mogę się mylić. Nie byłby to pierwszy raz, nie byłby to ostatni raz. Aż się przyczepiła ta. No dlatego nie lubię tych nacinanych zamknięć, bo, bo się czepiają. Nie lubię czepialskich. Szybko sobie odkręcimy. Wyjątkowo mam śrubokręt. O, krasnal chce coś kręcić. O, jak ładnie się nawet trzyma ta śrubka. Ciekawe, czy te śrubki pasowałyby do modeli. Dobra. Odkręcone. Tylko złożę to, żeby mi się nie walało, bo tych samochodzików tutaj tyle będzie, że utonąłbym w górze opakowań. Popatrzmy na niebieską. Co, no przód jest troszeczkę lepiej zrobiony, równiej im to wyszło. Znaczek też trochę wyraźniejszy jest. Poza tym to jak widać różnic nie ma. A tutaj jeszcze jakiś kawałek plastiku został. Z formy się wyciągnął. Mamy nawet rurę wydechową, taki bolec. O, jeszcze z ciekawostek resory. Yy, spasowanie podobne jak białej, ale mam komplecik. No to teraz jeszcze nyska.
którą młodsi widzowie mogą słabo kojarzyć. Ja kojarzę nawet jeszcze starsze, jeszcze starsze żuki i tak dalej. No, yy, normalnego żuka to mój brat miał, trochę się nim najeździłem. I, yy, powiem wam, że to co yy, podawana było, jaka yy, masa ładunku jest dopuszczalna, no to, yy, to tak z przymrużeniem oka można traktować. A zobaczcie, jak fajnie koła tutaj wychodzą w tym. Samochód jest zbyt wysoki, nie zmieściłby się w tym opakowaniu, więc ktoś wpadł na genialny pomysł, że jednocześnie ten samochód będzie unieruchomiony. Tak jakby te śrubki nie wystarczały, ale rozwiązało problem i co ja się będę czepał, czepiał. Dobra, wrzucamy karton i lecimy. A może na chwilę jednokrotne powiększenie, żeby całość zobaczyć. Powiem Wam, że no fajna jest ta deska. Tutaj nostalgia będzie miała bardzo, bardzo duży wpływ na to, jak ja widzę. Nie, żebym ja lubił milicję, wręcz odwrotnie. O, mamy tutaj nawet lepiej wycieraczki wykonane, bo są elementem dodatkowym, bym chyba powiedział, tak. Nie są po prostu blobikiem w odlewie. Nawet są spryskiwacze, rejestracja fajnie wygląda, zderzaczek, światła, plastiki, kierunki malowane. Z tyłu mamy światła malowane. Możemy też chyba otworzyć. Mamy wersje bezlusterkowe. Pewnie jacyś studenci w ramach zemsty te lusterka urwali. Należało się właścicielom. W środku bardzo fajnie to wygląda. Od spodu. Od spodu tutaj już mamy bardziej uproszczone, bo nie mamy w ogóle wydechu, ale mamy za to resory tak trochę zaakcentowane. Mamy wał i tylny most, no przynajmniej kawałek tylnego mostu. To kolejny radiowóz. Idziemy w kierunku trochę nowszych. Fiat sto dwadzieścia pięć P, chociaż Nyska też może być nowsza nawet od tych Fiatów.
No, jeszcze skalpel mi spadł. A to skalpel, ten skalpel to skalpel. Dobra, my odkręcamy. W międzyczasie, jak będę pokazywał i opowiadał, to go sobie podniosę. A co mogę? Wprawdzie siedzę na kanapie, to pewnie będę musiał drabiny użyć. No tutaj coś jest nie tak z śrubami, bo kręcę, a one się nie kręcą. No, chyba poszła. Nie, nie poszła. Dobra. To ja pójdę tutaj w kierunku brutalnych rozwiązań. No, zniszczę po prostu ten wspaniały blister. No i popatrzymy się na dużego Fiata. Powiem Wam, że yy, no, wygląda dobrze, ale jest bardziej uproszczony niż te wcześniejsze, bo światła, zobaczcie, światła są malowane, tak kierunkowskazy, pozycje, jak i lampy główne. I gdybym miał powiedzieć, to szczególnie te z tej strony, to one zerkają w innym kierunku niż te tutaj, te patrzą w miarę prosto, a te na, na bok. Fiat z zezem półrozbieżnym. Wycieraczki są pomalowane, ale to chyba część odlewu jest. Tak, to jest część odlewu. A to wygląda. Jest lusterko do cofania, są lusterka boczne. Koła nawet nieźle zrobione. Tutaj trzeba by było prawdopodobnie troszeczkę poruszać, żeby się lepiej ułożyły opony. Tył. Mamy wydech, mamy plastikowe światła i zderzak chromowany. Fiat sto dwadzieścia pięć P, nawet mamy tutaj logo. Otworzymy na szybko, żeby do środka rzucić okiem uzbrojonym w telefon. Ale z tej perspektywy źle nie wygląda. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z tej strony. Tu będziemy mieć prawdopodobnie trochę lepszy widok. Tak. Jest dobrze. Nie jest idealnie, ale jest całkiem dobrze. O. Przystępujemy do... O, mówiłem, że sięgnę. Teraz muszę sięgnąć. Do uwolnienia kolejnej milicyjnej Suki. Tak się kiedyś nazywało, chociaż tak naprawdę na suki to się mówiło głównie na nyski, ale nie tylko. Czasami to obrażanie bardzo dobrych zwierząt płci żeńskiej szło trochę dalej. Czyżby tutaj też się nie dało odkręcić? Tu chyba mój śrubokręt jest po prostu. O, z tej strony coś poszło. A z tej strony nie. Dobra, to znowu zniszczymy wspaniały blister i na szybko. No co, zobaczymy, jak tutaj jest z zezem. No powiem wam, że tego zeza tak zboczonego w jedną stronę, no to się trzymają. Nie ma co ukrywać. Poza tym, o, no tutaj to koło trzeba będzie poprawić, bo trochę nie jest nasadzone, ale to już zrobię może po filmie. Już i tak lepiej wygląda troszkę. <laughs> Wcale nie wygląda lepiej. No jak odkręcę, prawdopodobnie po filmie poprawię. Ale fiacik fajny. No to już będąc przy stróżach prawa, chociaż przy tych, co oglądaliśmy dotąd, to nie jestem pewien, mamy Poloneza Caro Plus w barwach już policji. No to był cud techniki, jak na tamte lata, który wcale cudem techniki nie był. Zobaczymy, czy tutaj się da coś odkręcić. Też się nie da odkręcić. Śrubokręt chyba jest po prostu za duży. Dobra. To nie będziemy marnować po prostu więcej czasu na odkręcanie. Będziemy oglądać samochody. Jak wygląda nam ten Polonez? No Polonez yy, już jest tutaj postęp, zobaczcie, bo mamy światła plastikowe. Z tej strony nawet, to się tylko chyba tak wydaje, że coś pomarańczowego jest delikatnie. I kierunki, i światła są przezroczyste. Te światła są spasowane tak, jak <laughs> mogły być spasowane w niektórych samochodach, chociaż bardziej to bym mówił o Polonezach Z czasu głębokiego kryzysu. Mamy wycieraczki, ale to jakieś luksusowe te wycieraczki. No są, dobra, co się będę czepiał. Mamy bardzo charakterystyczne kołpaki. O, kierunki mamy z boku. To już jest fajnie. Biały paseczek, nawet nieźle namalowany. Kogut już nowego typu. Zobacz, nawet tutaj coś od szczekaczki jest, żeby głos przekazywać. Kierownica wygląda jak polonezowska. Mamy chlapacze, mamy wydech, mamy nawet polonez na y, tej listwie pomiędzy światłami. Tylko y, powiedziałbym, że troszeczkę niezwycentrowane. Tutaj pod, pod tym światłem chyba też jest jakaś naklejka albo coś takiego. Albo nie wiem co. Tu jest jeszcze jakiś napis. Mamy tylną wycieraczkę. O, to już jest w ogóle dbanie o szczegóły. Światła, jak widać, to tak średnio spasowane. Mamy kolejne polone-, polonezy, tym razem Straży Pożarnej. To je na szybko tylko. Tu nie sądzę, żeby była jakakolwiek różnica. Jeżeli już, to być może tylko ze spasowaniem. O, jest różnica, bo zobaczcie, że te dolne światła też mamy już plastikowe. Logo jest mniejsze z tego, co mi się wydaje. Czy takie same? Nie, takie same. Tu po prostu już mamy światła typu światła. Kołpaki te same. No, moglibyśmy się kłócić, czy tutaj te proporcje tak naprawdę są dobre, ale yy, tutaj nie ma o co kopii kruszyć. Powiem Wam, że tutaj ten polonez po pierwsze jest znacznie bardziej czytelny, po drugie jest znacznie równiej. Karo też jest widoczne. Wycieraczkę nam troszeczkę pomalowali, ale polonez u mnie zawsze będzie mile widziany, bo uczyłem się nim jeździć.
Chociaż akurat egzaminy zdawało się maluchem. No ja już byłem z tego pokolenia, które może i w loku się uczyło jeździć, ale zdawało się w czymś, co teraz chyba jest Wordem. Nie wiem, czy wtedy też były to Wordy, czy jak to się nazywało. Kolejny Polonez, też plastikowe światła tutaj ma. I te, no, te w miarę równo zrobili, to za to tutaj chyba będzie odstawało. Troszeczkę. To to się troszeczkę nie wpasowało. No ale pamiętajmy, że to są bardzo taniutkie modele, znaczy bardzo taniutkie, one nie są bardzo taniutkie. A jeszcze jak się dostaje w takiej liczbie, to w ogóle nie są tanie. No bo trzydzieści takich samochodzików to jednak, no może tych drzwi nie będę otwierał, bo wykazują tendencję do wyłamywania się. W środku nieźle to wygląda. Naprawdę nieźle to wygląda. Jeszcze jakby człowiek nad tym popracował, to byłoby w ogóle fajnie. Tył. Ten Polonez też tutaj równiej. No N tylko tak troszkę jakby znikło. Tutaj mamy, co my tutaj na tej naklejce mamy? A cokolwiek jest, to niech sobie będzie. Mamy karo podpisane. No to co? To teraz jeszcze została nam Nyska karetka, Nysa pięćset dwadzieścia dwa. Powiem Wam, że dzisiaj chyba jednak nie ruszymy tych zagranicznych. Skończymy na Nysce i Fiacie, bo to i tak już pół godziny jest. Więc będziemy mieć serial z tymi samochodami. No, tutaj pewnie się da odkręcić. Nie, też się nie da odkręcić. No dobrze, to i tak jest oberwane to. Wielkiej różnicy. No, która mi to tam, któraś mi tam zjechała. Zaraz podniesiemy. Wielkiej różnicy pomiędzy tą milicyjną nie ma. Jest inne malowanie. Pogotowie ratunkowe, R K.
No, patrząc na to, jakie teraz mamy karetki i to, co wtedy było, ja nie przypominam sobie, żeby one miały trzy koguty, ale to być może po prostu moja pamięć krótka, tak jak wzrost krasnala. Patrząc na współczesne karetki, no to tutaj szału nie ma, ale były. I zostaje nam jeszcze Fiacik sto dwadzieścia pięć P, numer boczny trzynaście trzynaście W P T, no to jest kultowy. Bareja stworzył kultowego dużego Fiata i bardzo dobrze. Zmiennicy to był jeden z moich ulubionych seriali w okresie, kiedy byłem znacznie młodszym. No i co? Jak tutaj jest z zezem? Jest zez czy nie ma? Taksówka i tego zeza nie ma. W kultowym samochodzie nikt się nie odważył, żeby zeza zrobić. Nawet wycieraczki, powiedziałbym, troszeczkę dokładniej są zrobione. Yy, oprócz ostrości. Malowanie tych bocznych kierunków i pozycji też jakby się troszeczkę poprawiło. Mamy tutaj fajny ten kierunkowskaz pionowy, klameczki, klapka wlewu paliwa z zamkiem, taksi, gapa. No i z tyłu mamy wydech i światła, które bym powiedział, że też wcale nie są źle robione. Jeszcze nawet z ramkami są zrobione. Powiedziałbym, że to jest wersja taka chyba nie taka sama. To po prostu bardziej lubię to, dlatego mi się wydaje, że jest ładniejsza. Bo jest ładniejsza. Jeszcze ostatni rzut okiem do środka. Otworzymy od strony pasażera, bo kamera tak łatwiej będzie miała do środka zajrzeć. No to mamy pierwszą część paczki od stajni Mustanga obejrzaną. Ja y, postaram się ponagrywać jak najszybciej to. Y, problem mam, y, dlatego dzisiaj też tak improwizowany i nie wiedziałem nawet, ile wyjdzie, bo nakręcam w pracy, w dodatku miałem y, tutaj Nową pracownicę. Ona nie, nie u nas będzie pracowała, ale miała mieć wprowadzenie takie, co się robi w ogóle na nocnej zmianie. No niestety pani poczuła się źle, przyjechał syn i pojechała do domu, ale no jak tutaj była, nie mogłem kręcić. W domu też nie mogłem kręcić, bo tak jak Wam mówię, przemeblowanie. Warsztacik z jednej szopki przeniesiony do drugiej, meble poprzenoszone i tak dalej. Będzie mnie czekało, jak skończę we wtorek, sporo roboty. Wtorek nocki kończę, tym razem tylko cztery. Po raz kolejny dziękuję stajni Mustanga za ten wspaniały prezent. Bardzo, bardzo się cieszę. I jeszcze będę miał tyle do nagrywania i jeszcze bardziej będę mógł się cieszyć. Cieszę się, że mam już na, dla, nie, dla nich yy, półeczki skombinowane. Tam trafią też samochody od Pawulona i Przemasa. Będzie taka P R L-owska półeczka. Zresztą ta półeczka jest nie najnowsza, więc być może tam jakiś schyłkowy P R L to ona już istniała. Ale to wszystko w tym filmiku. Ja Wam dziękuję za uwagę. Życzę wszystkiego najlepszego. Przypominam, żebyście wpadali na Discorda, bo tam naprawdę warto być. I trzymajcie się ciepło. Kto tam w szkole, to niech mu dobrze w tej szkole idzie. Kto pracuje, to żeby się nie przemęczał, a żeby płacili tak, jakby się przemęczał. No i cześć, do zobaczenia.